Niestety, szanowni państwo, mam bardzo złe wiadomości dla Polski i dla nas Polaków. Polska jest na skraju totalnego upadku. To jest niestety taki problem, że to jest prawda. Szanowni państwo, Polska jest na skraju upadku. Proszę zobaczyć, co się dzieje z kursem euro i polskiego złotego. Właściwie Polska nie jest na skraju upadku. Polska, szanowni państwo, jest w upadku. Mamy dzisiaj sytuację już tak tragiczną, że nie da się już tego kolorować, nie da się tego, szanowni państwo, lukrować. Musimy wykładać kawę na ławę. Sytuacja jest wręcz no, taka dramatyczna i niestety już zakładajmy, że ona się w ogóle nie zmieni. Zakładajmy, że ona się nie zmieni. Podejmując decyzję, spróbujmy wczuć się szanowni państwo, w sytuację, nie wiem, takiego człowieka, który tylko i wyłącznie nie zależy od samego siebie, czyli człowieka, nie jest singla, mężczyzny czy kobiety mężczyzny, ale wyobraźmy sobie, co się dzieje dzisiaj w Polsce na podstawie tego, co może myśleć sobie ojciec rodziny. Ojciec rodziny dwójki dzieci na przykład. I z żoną, prawda? No to Polska to jest taki kraj, który trzeba go bardzo omijać, no bo proszę zobaczyć, co się dzieje. Oprocentowanie w Polsce dzisiaj to 5,25, w strefie całej euro to jest 2,15, tak? Nasze kredyty są oprocentowane 7, 8, 9%. Szanowni Państwo, RRSO jest to totalna tragedia, zaś w strefie euro kredyty są oprocentowane 1,5, 2, 2,5%. Tak? Jest to kraj, który trzeba omijać szerokim łukiem, prawda? Jeżeli myślimy, że na przykład dzieci chciałyby zaciągnąć w przyszłości kredyt na nieruchomość, prawda? Albo ty chcesz zaciągnąć kredyt na nieruchomość. Polska jest krajem skończonym. Polska dzisiaj jest krajem skończonym, szanowni państwo. Jesteśmy skończeni totalnie, prawda? Już nie zakładajmy, że może to się zmienić. Zakładajmy sobie to decyzję ojca rodziny. Tak, decyzję ojca rodziny, który dzisiaj nie obchodzi go, co będzie za 3 lata, czy depopulacja w Polsce będzie oznaczać taniejące nieruchomości, czy też nie, czy umocnioną złotówkę, czy też nie. Nie zastanawiajmy się, szanowni państwo, tylko zastanawiajmy się nad tym, jak ma decyzję podjąć po prostu ojciec rodziny, głowa rodziny. To ojciec rodziny musi myśleć, co jutro da swoim dzieciom do jedzenia. Czyli, szanowni państwo, kredytu nie zaciągnie, a jak zaciągnie, to będzie miał 3 razy bardziej oprocentowany. Nieruchomości, szanowni państwo, w Hiszpanii i w wielu innych krajach są 3-4 razy tańsze za metr kwadratowy. Polska jest dzisiaj w tragicznej sytuacji. Rozwój Polski to jest jedno wielkie kłamstwo. Polska rozwijała się do 2008, szanowni państwo, roku i następnie od 2008 roku przestała się w rzeczywistości rozwijać. W rzeczywistości dzisiaj w Polsce jest jedna wielka tragedia. Żywność, jedzenie, wszystko inne, szanowni państwo, drożeje najszybciej w całej Europie. Oprocentowanie kredytów potrafi być 3 razy wyższe niż w całej Europie. Inflacja 2-3 razy wyższa niż w całej Europie. W wielu krajach Europy, o tak powiem, tak?
Sytuacja dzisiaj jest, szanowni Państwo, tragiczna. Polska została doprowadzona do wielkiej tragedii, a teraz, żeby to ukryć, już będzie po prostu polskie społeczeństwo niszczone tak, żeby nie musieli, żeby nie mogli, żeby nie chcieli, prawda, jakkolwiek tutaj teraz działać na rzecz czegokolwiek, tak to nazwę, prawda? Przepraszam, że tak półsłówkami, półzdaniami, ale nie będę inaczej mówił, bo no niestety i mieszkamy w kraju, jakim mieszkamy. Proszę zobaczyć, w Polsce zakazuje się kominów, zakazuje się drewna, zakazuje się, szanowni Państwo, węgla, a proszę zobaczyć, mamy po 11 stopni w nocy, po 10 stopni w nocy, po 12, deszcz, chmury, szanowni Państwo, a tutaj mamy, szanowni Państwo, Walencję, 27, 28, 28, 27, w nocy tam jest cieplej, szanowni Państwo, niż w Polsce dzisiaj, a na Cyprze mamy tam 39, 39, 39, bardzo gorąco na Cyprze, w Walencji miło, na Cyprze gorąco, szanowni Państwo, w Polsce zimno. Po prostu zimno, tak? Jesteśmy skończeni. Za 2 miesiące, szanowni Państwo, wróci, za 2 miesiące wróci zima, wróci ciemno, zimno, drogi gaz za 2-3 tysiące złotych, węgla nie, no bo nie można, w Gdańsku nie można drewnem już, nie można węglem, w wielu innych miastach. Do Gdańska przyjechać dzisiaj to jest w ogóle jakaś totalna bzdura, ludzie czekają w szpitalach po 20 godzin na łóżko, prawda, na korytarzach śpią, prawda, czy to dziecko, czy to starsza osoba, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Twoje dzieci będą spały na korytarzach, na twoich rękach, po 20 godzin, 15 godzin będziesz zajechany, tydzień potem do siebie będziesz dochodzić. Polska dzisiaj, szanowni Państwo, to totalny upadek, upadek państwa polskiego, upadek państwa polskiego. Ja to będę ciągle powtarzał. Szanowni Państwo, ja w pierwszej turze najpierw rejestrowałem się przez 10 dni do wyborów, a potem nie wydano mi kart. Szanowni Państwo, rozumiemy to, nie wydano mi kart, schowano karty, nie dano moich kart. Ja nie głosowałem w pierwszej turze, na drugą turę nie poszedłem, bo jeżeli nie mogę głosować w pierwszej turze, szanowni Państwo, schowano mi karty, nie dadzono mi kart. Polska, szanowni Państwo, nie ma w Polsce żadnej demokracji. Ja się zgadzam, że Nawrocki nie powinien być prezydentem, ale nie dlatego, bo zmanipulowano wybory w drugiej turze, a dlatego, że zmanipulowano w pierwszej, bo ilu takich ludzi jak ja, szanowni Państwo, jest w Polsce? 10%, 15%, która nie poszła zagłosować, bo po prostu ich albo nie pozwolili się zarejestrować, albo, szanowni Państwo, zarejestrowali się, ale kart nie było. I ilu takich odeszło od urny wyborczej, szanowni Państwo, nic nie mówiąc, nie zgłaszając tego. Polska to jest upadek demokratyczny, gospodarczy i państwowy i niestety też i narodowy. Dzisiaj, bo nasz kraj się skrajnie wyludnia, a Donald Tusk razem z Jarosławem Kaczyńskim tworzą podmiankę ludności. Polak stał się zwykłym, feudalnym, szanowni Państwo, pańszczyźnianym chłopem, który ma w tych samych spółkach, w tych samych korporacjach zarabiać 3 razy mniej, płacić więcej za jedzenie. I tyle. Taka jest dzisiaj Polska. Ja będę powtarzał, szanowni Państwo, po raz następny będę powtarzał ten przykład. Szanowni Państwo, mamy sytuację, w której w Polsce Są dyskonty niemieckie, które płacą Polakom 2,5 raza mniej, ale jedzenie nam sprzedają drożej niż w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii płacą 2,5 raza więcej, 2 razy więcej, 3 razy więcej, ale jedzenie im sprzedają w tej samej cenie, mniej więcej albo nawet taniej, w zależności od kursu euro, funta i złotówki. Polska dzisiaj to jest totalny upadek, szanowni państwo. System emerytalny już tak nas dorżnie. W Polsce, szanowni państwo, 30% Polaków to funkcjonariusze, pracownicy spółek Skarbu Państwa, urzędnicy, politycy. 30%, szanowni państwo, pracujących Polaków w Polsce, nie społeczeństwa, tylko pracujących Polaków, czyli społeczeństwa jest jeszcze więcej, tak? Bo to przecież jeżeli ojciec rodziny pracuje w budżetówce, no to on na przykład ma troje dzieci i żonę, jeżeli ona nie pracuje, to 5 ludzi żyje na tej spółce Skarbu Państwa. 30% Polaków zarabiających zarabia dzisiaj z budżetówki. Są to urzędnicy wszelkiej maści, szanowni państwo, funkcjonariusze i tak dalej. Dodatkowo mamy, szanowni państwo, 10 milionów czy 12 milionów emerytów i rencistów, bo wiek emerytalny w Polsce to 40, wiek emerytalny i rentowy w Polsce to bardzo szybko, 40 lat, 45, 50, prawda, 60, tak. Najszybszy w Europie. My nie jesteśmy w upadku, my żeśmy upadli, a szanowni państwo, tylko i wyłącznie utrzymujemy się na wodzie, bo żeśmy podbili tą inflację bardzo wysoko, bo żeśmy podbili oprocentowanie bardzo wysoko, do Polski najeżdżają miliony ludzi, nie wiadomo skąd. W Polsce już, szanowni państwo, za 10 lat w takim tempie nie będzie Polaków. Szanowni Państwo, w takim tempie za 10 lat 30% Polaków, 30% ludzi mieszkających w Polsce, albo 40% nawet to nie będą Polacy w takim tempie. Wiecie, gdyby to byli jeszcze ludzie z Unii Europejskiej, prawda, no to by było spoko, prawda, jacyś tam Grecy, Hiszpanie, Chorwaci, nie wiem, Bułgarzy, czy tam, nie wiem, Włosi, czy tam Portugalczycy, czy coś takiego, prawda? Ale to są ludzie, szanowni państwo, spoza Unii Europejskiej, z trzecich światów i tak dalej i to jest tragedia. Polska jest dzisiaj, szanowni państwo, Polska została doprowadzona, nawet, wiecie co? Gdyby to jeszcze ta złotówka była tak zawalona, gdyby to oprocentowanie było tak wysokie, ale w Polsce nawet zakazano, szanowni państwo, drewna. My mamy kraj z minus 20 stopni w zimę. Za 2 miesiące zacznie się z powrotem, za 3 miesiące zima, jesień, ciemno, zimno, ogrzewać, oświetlać. Jesteśmy, szanowni państwo, Polska jest krajem skończonym. Polska jest dzisiaj na... Mówię wprost, gdybym był ojcem, nigdy bym nie wrócił do Polski. Gdybym był działalnością gospodarczą, nigdy bym nie wrócił do Polski. Jedyne, co bym do Polski przyjechał, to, szanowni państwo, ewentualnie po złoto i ewentualnie znaleźć sobie żonę czy narzeczoną I tyle. I nic więcej, szanowni państwo, bym w Polsce nie robił. Nic więcej. A już niedługo, szanowni państwo, pokażę, jak można w ogóle omijać Polskę i kupować złoto poza Polską dobre i w ogóle je trzymać poza Polską, żeby w ogóle do Polski nie musieć przyjeżdżać, prawda, żeby tutaj zostawiać jakiś ślad, że kupiliście coś w Polsce, żeby ci Polacy tego nie wiedzieli, ci wszyscy złodzieje skorumpowani, prawda, żeby nie wiedzieli, że kupiłeś złoto nigdy, prawda, bo wiadomo, pamiętajcie o tym, Polska to jeden z najbardziej skorumpowanych sowieckich krajów Europy. Szanowni Państwo, tutaj mentalność UBK, SBK, Ormowca i Zomowca jest na porządku dziennym. Tutaj się nie szanuje ludzi pracujących, tu się szanuje, szanowni Państwo, to jak ludziom pracującym zabrać pieniądze i sobie dać. Polska jest ekonomicznie skończona. Wybudowano rzeczy, ale tylko i wyłącznie po to, żeby stąd wywozić majątek Rzeczypospolitej i zyski na tym wyciągane z tego garbatego już narodu. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!